Dzień dobry, witajcie kochani w kolejnym filmie z cyklu stylizacje. Tym razem będzie to pięć stylizacji na pięć dni. I tak sobie pomyślałam, że zrobię Wam taki miszmasz, bo chcę włączyć również do tych stylizacji właśnie moje weekendy. Znaczy weekend, jeden weekend, a dwa dni tego weekendu. Dobrze, ale moi kochani, żeby nie przedłużać, Was oczywiście zapraszam do oglądania, czyli tradycyjnie zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę, a my co? Zaczynamy!
I need to give myself some rest. Can you heal my curse?
Tak, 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 jak możecie zobaczyć, jest to pierwsza stylizacja, niech Was nie zmyli ten golfik, bo to nie jest zwykły golf, a sukienka. Zacznę może, wiecie od czego? Właśnie od pomadki. E, pomadka jest to mm, pomadka N Y X-owa Velvet Matte. Nie chcę Wam mówić, e, może tak, najpierw Wam pokażę, jak ona się nazywa. A to jest jej numer. I to jest przepiękny, głęboki kolor takiego wina pomieszanego z gorzką czekoladą. Przepięknie wygląda na ustach. Dodatki, kolczyki mam, nie wiem czy zobaczycie, kolczyki mam z AliExpress. W związku z tym, że sobie zrobiłam granatową kreskę na dole, to postanowiłam, że wszystkie dodatki, takie właśnie drobne elementy będą też granatowe. Pierścionka niestety nie mam granatowego, więc chociaż jeden z granatowym oczkiem marki jest, mam, ale dobrze, już nie będę szukała, bo zaraz muszę wychodzić do pracy. Więc to są te dodatki. Pierścionki jest, a tutaj jest AliExpress, więc nic wymyślnego. E, I zapach. Wiem, że, że lubicie te zapachy, które też ostatnio Wam pokazywałam w tym filmie ze stylizacjami i postanowiłam, że ostatni oddech lata, ale już taki wprowadzający, wiecie, w tą aurę jesienno-zimową. I mówię tu o przepięknym zapachu e, miodnym. Widzicie tą butelkę? Widzicie to złoto, które się mieni? To jest coś przepięknego. Kim Kardashian Pure Home. To jest um, naprawdę plaster miodu na nasze obolałe serca. <laughs> Ja się bardzo z tego śmieję. Powiem Wam, że jest to przepiękny, aromatyczny zapach miodu manuka. Zresztą, jak macie ochotę, wejdźcie sobie na film mój, gdzie nagrywałam Wam całą serię właśnie zapachów Kim Kardashian, bo mam taką dość sporą kolekcję, jeżeli chodzi o e, jej flakony, jej w ogóle zapachu, perfumy, które ona wypuściła i to jest jeden z nich. Dobrze, nie będę się więcej rozwodziła, skoro to pierwsza część tego odcinka, nie będę przedłużała. Przepiękna sukienka, taka wiecie, w kolorze Wam pokażę e, takiej kawy z mlekiem. Buciki. Ja Wam je kiedyś pokazywałam, chyba w zeszłym roku Wam je nawet pokazywałam. Prze przecudowne, przepiękne, bardzo wygodne. Myślę, że w niejednej stylizacji zobaczycie, jak one wyglądają, ale pomyślałam, że do tej sukienki będą idealne. No i co? Uciekam na autobus, później do metra. Widzimy się jutro. I stylizacja na dziś bardzo prosta, bo mam taki, wiecie, półgolfik. Do tego Wam się oddalę. Do tego mam te takie e, moje leginso, spodnie z taką bardzo fajną tutaj z boku lamówką. E, buty za chwileczkę Wam pokażę. Teraz szybciutko e, makijaż bardzo prosty, niewymyślny. Do tego tak. Mój ukochany, ulubiony Lulu Cacharel. Wiecie, że ja go kocham, uwielbiam. Jeżeli chcecie sobie posłuchać, e, jakie tutaj nuty zapachowe mm, znajdują się, jest film na moim kanale, gdzie dokładnie opisuję właśnie też powstawanie tej marki, ale przede wszystkim też mówię Wam o nutach zapachowych. Postanowiłam, że w tych odcinkach, w tych stylizacjach nie będę się jakby dłużej um, skupiała na zapachach, tylko po prostu będę Wam mówiła, który zapach akurat tego dnia do tej stylizacji będę na siebie nakładała. Więc dzisiaj mamy Lulu Cacharel i pomadka to jest Essence. Ja nie wiem, czy one są jeszcze produkowane. Tutaj mamy numerek, zobaczcie, jedenaście. I to jest taki naprawdę naturalny, o, lekko satynowy. I on jest taki e, mocno nawilżający. Ja taki teraz pomadki potrzebuję, no bo niestety, ale coś mi się z tymi ustami, wiecie, po tych matowych pomadeczkach porobiło, więc teraz nawilżenie. E, biżuteria, przepiękny pierścionek marki Yes, a na uszach przepiękne kolczyki z AliExpress. I stylizacja gotowa. Buty, zdejmuję kamerę i już Wam dokładnie pokazuję. I myślę, że one dość często będą się teraz pojawiały w moich filmach, ale są przepiękne i bardzo, bardzo wygodne. Kolejny dzień, moi drodzy, i kolejna stylizacja. Zacznę może od tego, co mam tutaj, czyli tak, kolczyki. Ja je chyba kupiłam, wiecie co, nie pamiętam, to był albo Rossmann, albo to był Super-Pharm, e, była Super-Pharm. E, natomiast kolczyki e, koła dostaniecie praktycznie w każdym sklepie. Jak możecie zobaczyć, czy to w Carrefourze, czy tak jak powiedziałam w Rossmannie. Jeżeli szukacie takich kolczyków ze sztuczną biżuterią, natomiast z taką prawdziwą biżuterią, czyli z prawdziwym złotem, też takie kolczyki jak najbardziej są do dostania. Opaska, chyba AliExpress, nie pamiętam, stara jak świat. Na ustach mam przepiękną pomadeczkę, którą Wam też kiedyś pokazywałam i ona jest z marki A A Sensi Skin.
To jest ta pomadka i ona jest w kolorze numer... A się z tymi kolorami to jest zawsze, zawsze kłopot. zero pięć Secundation Proof chyba. Może tak. O, tu jest numerek. Nie wiem, czy ta pomadka jeszcze jest produkowana. W każdym razie tak ona wygląda na ustach. Brudny róż. Do tego, skoro takie jakby klimaty cygańsko-orientalne, to koniecznie Obsession Calvin Klein. Jest to taki dość ciężki, mocny, już naprawdę jesienny zapach. Więcej o nim e, postaram się nagrać może w tej mojej serii Grzeszę z perfumami. Zobaczymy. Jeżeli będziecie mieli ochotę, to napiszcie mi na dole w komentarzu, zainspirujcie mnie do tego, żebym taki film nagrała. A teraz stylizacja. Tak jak możecie zobaczyć, naprawdę nic wymyślnego. Spodnie stare, kiedyś takie kupiłam do marynarki. Marynarkę wyrzuciłam, bo mi się tak strasznie, wiecie, zmechaciła podszewka. Poza tym ona się jakoś tak dziwnie porozrywała w pralce, więc stwierdziłam, trudno, wyrzucam. Spodnie zostały. Powiem Wam, że są bardzo wygodne i one są za kostkę, więc też takie akurat fajnie biznesowe. Moja koszula, nie pamiętam tej marki, ale ona tutaj ma też taką przepiękną, wiecie, kokardę, którą można sobie zrobić. Ja staram się naprawdę nie kombinować z tymi moimi stylizacjami, żeby one naprawdę nie były przekombinowane, tylko prosto, wiecie, to co mi gdzieś tam w duszy gra, a tak naprawdę ja stylizację staram się ogrywać czym? Dodatkami. Dobrze, kochani, to tyle. Buty dokładnie takie jak wczoraj. Tutaj jesienią i zimą nie szaleję, nie mam dużo butów, nie mam w czym wybierać, więc tylko i wyłącznie mm, ograniczam się do dwóch albo trzech par, chyba do trzech par, tak, takich na jesień i zimę. Dobra, widzimy się jutro. I kolejna stylizacja na jesień. Bardzo prosta, nieprzekombinowana, wiecie, że ja po prostu takie lubię. I tak, zaczniemy od golfu. Golf kupiłam, Boże, chyba z piętnaście lat temu, wiecie gdzie? W Bonprix. Apaszka, którą już znacie, już z niejednej stylizacji, kupiona na AliExpress. I to są spodnie garniturowe. E, żakiet chyba wyrzuciłam, tak mi się wydaje. Aczkolwiek mówię, gdzieś tam pakowałam jeszcze jakieś rzeczy i być może on jeszcze jest, nie mam pojęcia. Wam coś mówiłam, że chyba podszewka, co, coś tam z podszewką było nie tak i nie wiem, czy ja czasem po prostu jej nie wyrzuciłam. Nie mam pojęcia. W każdym razie, taka jest stylizacja.
Tak wygląda moja stylizacja, naprawdę nic wymyślnego. E, makijaż przez to troszkę mocniejszy, kolczyki, które widzicie, też AliExpress, pierścionek marki Yes. Wiecie, że kocham markę Yes i, um, i zawsze, jak tylko mam ochotę, staram się właśnie zaopatrywać, chyba dobrze odmieniłam, zaopatrywać się właśnie tam, w biżuterię właśnie srebrną. Złoto też mają dobre, ja złoto zazwyczaj jak już to kupuję komuś na prezent, natomiast um, no wiecie, to jest większy wydatek, więc być może kiedyś będę mogła sobie na to pozwolić. Ok, i teraz w kwestii zapachu. Na pewno nic odkrywczego Wam nie pokażę, bo tak poczułam, że dzisiaj masz, mam ochotę na odrobinkę luksusu, czyli Cashmere Shepherd, i powiem Wam, że on jest obłędny. Nie muszę Wam mówić, buteleczka sama też chyba przemawia i mówi, co tutaj takiego ciekawego znajdziemy, jakie nuty zapachowe. To jest po prostu orient. Orient, który jest zamknięty w przepięknej buteleczce. Płynne złoto, jak ja to nazywam. Na ustach, moi drodzy, to jest marka Nobla, chyba, mat, yy, i ona jest w kolorze, właśnie nie wiem w jakim kolorze, zobaczcie. Ja ją, wiecie co, chyba wybrałam w jakimś e, dodatkowym zamówieniu, chyba z Sephory albo z Notino. Przepiękne, jak możecie zobaczyć, taki naprawdę głęboki kolor y, czerwonego wina. I wykonturowałam te usta Golden Rose w numerze zero cztery. Moja ukochana pomadka, również matowa do ust. Od co? Tak wygląda moja kolejna propozycja stylizacji na jesień. Tak jak powiedziałam, im prościej, tym lepiej. A jest coś takiego fajnego, eleganckiego. Ja taki styl lubię. Zresztą wiecie, troszkę mnie znacie, troszkę mnie oglądacie, więc wiecie, w jakim stylu e, ja chodzę do pracy. A buty na dziś to jest Tom Tailor. Od co? Moi drodzy, i dziś przechodzę z ostatnią stylówą. E, wiem, w czapce jestem, ale powiem Wam dlaczego. Moje włosy wyglądają jak idź stąd i nie wracaj. Dlatego stwierdziłam, że nie będę tutaj odwalała żadnej maniany, tylko po prostu zwyczajnie w świecie ją sobie przyodzieję. I tak Wam się pokażę. Stylowa na dziś, a mianowicie e, moja ulubiona, jedna chyba z takich ulubionych bluz Adidasa, przecudowna, ja ją kupiłam na Zalando. Spodnie stare jak świat, te, które też bardzo często Wam pokazuję, przewijają się w niejednych moich filmach stylizacyjnych, em, ze stylizacjami, może tak poprawnie powinnam powiedzieć po polsku, ale to są te spodnie z Bonprix.
E, szal ten, dawno, dawno, kochani, go kupiłam, jakieś chyba z dwadzieścia parę lat temu. Tak, moi drodzy, już tyle lat mam. E, więc dwadzieścia pa-, parę lat temu, e, jak te szale wchodziły, wiecie gdzie? Do H and M-u. Tak. Czapka Karla y, i ona jest również z Zalando. Także to jeżeli chodzi o stylizację, teraz Wam też pokażę się w całości, jak założę płaszcz. Yy, I teraz tak, zapach. Będę monotematyczna. Modern Muse, Estée Lauder, on jest taki delikatny, kwiatowy, więc akurat się będzie nadawał na ten taki a, mój weekendowy wypad, bo, a właśnie, bo nie powiedziałam, bo dzisiaj mamy weekend. Sobota, zaraz śmigam na zakupy, zaraz też pewnie dogram Wam przywitanie do kolejnego vloga, bo tylko tego mi zabrakło elementu. Ale o czym ja Wam mówię? Kochani, pierścionki, nic wymyślnego, wszystko z AliExpress. I w związku z tym, że mamy przepiękne słoneczko, moi drodzy, przeprosiłam się z moimi okularami. Tak, moi drodzy, wzięłam futerał, wyjęłam w końcu e, i myślę, że coś z tego sobie wybiorę. E, żeby tak nie było mocno spektakularnie, ale żeby tak trochę też przełamać em, tą kolorystykę, to myślę, że chyba, o, tak. Myślę, że te przepiękne okulary, o, Mint and Berry, ja je kupiłam, nie wiem, czy zobaczycie tutaj. O, pewnie zobaczycie tą nazwę, Mint and Berry. Ja je kupiłam na Zalando. I taka będzie ma stylowa, do tego płaszcz. Dajcie mi chwilkę. Ok, stylizacja gotowa. Tak wyglądam w okularach. Jeszcze Wam powiem, co mam na ustach. Na ustach mam maka yy, i to jest ten taki przepiękny, brudny taki brąz. Przepiękny jest. Miód, totalny miód. Kawa z mlekiem. To powiem Wam, że to takie cappuccino. Jeżeli chodzi o numer, dobra, zdejmę na razie te okulary, bo nic w nich nie widzę. Dojrzałam Honey Love, więc jeżeli macie ochotę, to po prostu szukajcie tego mm, odcienia. Tak się zastanawiałam, czy zostać przy tym szalu, czy przy tym, ale to jeżeli bym ten dała, to już by było chyba trochę za dużo kolorów, co? Dobra. Oksy, torebka i uciekam. Moi drodzy, dziękuję Wam pięknie za to, że byliście po raz kolejny ze mną. Mam nadzieję, że ten odcinek z tymi stylizacjami na jesień również przypadł Wam do gustu. Jeżeli chcecie tematykę taką zimową, koniecznie piszcie mi na dole w komentarzu, a tymczasem dziękuję Wam bardzo. Zmykam na zakupy. Wam jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za to, że byliście w kolejnym odcinku z tej serii stylizacje. Jeżeli macie ochotę, jak najbardziej zapraszam Was do tego, żebyście zostawiali ślad po sobie w postaci komentarza. A my co? Widzimy się w następnym moim odcinku. Do następnego!
Ciao!
When all you had burns to the sky, it's all too late, and you wonder why. Cornelia, Cornelia. When time's been bad, you put smiles on everyone.